W listopadzie 2004 roku do ośrodka Brama Grodzka Teatr NN w Lublinie trafiła część spuścizny fotograficznej Edwarda Hartwiga. Materiały zostały przekazane podczas uroczystości nadania nazwy Zaułkowi Hartwigów. W obecności członków rodziny córka Edwarda Hartwiga, Ewa Hartwig-Fijałkowska, przekazała do ośrodka Brama Grodzka Teatr NN lubelskie zdjęcia ojca. W 2014 i 2016 roku przekazała kolejną część zdjęć. Przekazana przez Ewę Hartwig-Fijałkowską spuścizna Edwarda Hartwiga składa się na zasób Archiwum Hartwigów. Oprócz zdjęć autorstwa Edwarda Hartwiga, depozyt zawiera archiwum Julii Hartwig i Artura Międzyrzeckiego. Większość przekazanych materiałów stanowią czarno-białe negatywy, czarno-białe odbitki pozytywowe oraz stykówki zdjęć, a także przeźrocza barwne. W kolekcji największą grupę stanowią zdjęcia Lublina. Ostatnie materiały trafiły do ośrodka w 2022 roku. To dokumenty związane z Heleną Hartwig i Edwardem Hartwigiem, dokumenty rodzinne, m.in. zdjęcia rodzinne, a przede wszystkim negatywy, także kolorowe, odbitki czarno-białe i pocztówki. Większość przekazanego ostatnio materiału to widoki Kazimierza Dolnego i okolic, m.in. Janowca. Są to zdjęcia autorstwa Edwarda Hartwiga i Ewy Hartwig-Fijałkowskiej. W sumie w 2022 roku ośrodek otrzymał ponad 2000 sztuk materiałów.